Na zakończenie wystąpi profesor Marian Grzegorz Gerlich, antropolog kultury, etnolog, publicysta, z referatem zatytułowanym Swojska ekumena i jej wyodrębniane miejsca w pamięci zbiorowej górnośląskich społeczności górniczych, ciągłość i zmiana. Niestety pan profesor nie mógł dzisiaj do nas dotrzeć, dlatego w jego imieniu referat jego autorstwa odczyta koordynatorka projektu Czarna Pamięć i historyczka Aleksandra Gorniewicz.
Marian Grzegorz Gerlich, Swojska ekumena i jej wyodrębniane miejsca w pamięci zbiorowej górnośląskich społeczności górniczych. Ciągłość i zmiana. Z całym przekonaniem trzeba poprzeć niezwykle cenną, nie tylko w kategoriach naukowych, ale także w kategoriach społecznych i kulturowych, inicjatywę zawartą w projekcie Czarna Pamięć – Górnicze Miejsca Pamięci. I dodać tu wyraźnie trzeba, że owa barwa w tym kontekście nie oznacza absolutnie czegoś negatywnego. Przeciwnie, tu nie chodzi też o jakieś wyjątkowe skojarzenie z czarnymi dziurami i typowymi dla nich defektami czasoprzestrzeni. Nie chodzi też o popularną przenośnię leksykalnie wyjaśnianą, iż są to jakieś groźne miejsca, które wciągają i z których nic już nie wraca. W przywołanym projekcie cel merytoryczny jest jednoznacznie zdefiniowany. Chodzi o zintegrowanie sił intelektualnych w badaniu dziedzictwa górniczego. Konkretnie chodzi, jak czytamy, o spojrzenie na dzieje górnictwa i jego wpływ na społeczność lokalną z pryzmatu górniczych miejsc pamięci. Oczywiście chodzi o górnośląskie społeczności lokalne. Jest to zdanie, jak rozumiem, dla przedstawicieli wielu dyscyplin, zarówno historyków, socjologów, kulturoznawców, literaturoznawców, etnologów, historyków obyczaju czy antropologów kultury. A nie można też w naszych górnośląskich realiach pomijać folklorystów i ich, na co wskazuje udatnie Janina Hajduk-Nijakowska, nowych spojrzeń, także tych dotyczących doświadczenia pamięci. W efekcie jakże płodne wydają się w tym kontekście wszelkie styki interdyscyplinarne, zawsze płodne poznawczo i inspirujące, a zatem ad rem. Na wstępie zaznaczmy, że przedmiotem naszych rozważań skoncentrowanych na zjawiskach odbiegających od klasycznego rozumienia terminu miejsca pamięci są podlegające przeobrażeniom, zwłaszcza w procesie restrukturyzacji starego przemysłu i w realiach globalizmu, tradycyjne społeczności górnicze Górnego Śląska. Charakteryzują się, tak jak cały region, swoją wyraźną specyfiką historyczną, kulturową, tożsamościową. I wyjaśnijmy, że ich dawną bazą społeczną były i w określonym zakresie są nadal osady i osiedla przyzakładowe, konkretnie przykopalniane. I nie chodzi tu tylko o lansowany medialnie Giszowiec czy Nikiszowiec, nawet Murcki. Każde miasto górnośląskie, nie tylko wskazane Katowice, ma typowe dla siebie osady Górnicze to przestrzenie, które przez wielu socjologów i antropologów są pojmowane jako swoiste, zamknięte społeczności kulturowe. To typowy wzorzec orbis interior, typowy dla tradycji ludowej, ale również górnośląskiej tradycji plebejsko-miejskiej. W obu przypadkach centrum stanowiło miejsce zamieszkania rodziny, chałupa, mieszkanie, familok. Charakterystycznym przykładem zasygnalizowanej tradycji miejskiej były interesujące nas społeczności górnicze. One to charakteryzowały się do lat 50. XX wieku, a nawet dłużej, swoistą wieloaspektową homogenicznością. Była to jednorodność regionalna, społeczna, kulturowa, w tym językowa, symboliczna, aksjonormatywna, religijna, a wreszcie zawodowa. Wskutek jednak przeobrażeń ustrojowych i ekonomicznych uległy one stopniowo przeobrażeniom. Interesuje nas jednak to, co w obrębie tych społeczności reprezentujących charakterystyczny przykład kultury plebejsko-miejskiej nadal przetrwało. Ale zaznaczmy to wyraźnie, przetrwało w układzie znamiennej dekompozycji tego dawnego jednolitego, zwartego systemu kulturowego, a w kontekście nowej rzeczywistości trzeba też zwrócić uwagę na gwałtowne procesy rewitalizacji śląskiej tożsamości, a w tym działania organizacji pozarządowych. Wreszcie trzeba uwzględnić na ogół pomijane stopniowe odchodzenie młodego pokolenia od kościoła, ale i religii. A właśnie te formy identyfikacji były tu zawsze trwałe, wręcz kategorycznie stabilne. I jeszcze jedno. Wskazany proces rewitalizacji śląskiej tożsamości należy też postrzegać w kontekście pewnych typowych, naturalnych reakcji, typowych dla grup regionalnych, a zwłaszcza etnicznych, skazanych w latach realnego socjalizmu w krajach Europy Środkowo-Wschodniej na ograniczenie, a nawet zabijanie ideologiczne ich kultur. W tym kontekście trzeba też zwrócić uwagę na wzrost górnośląskich aspiracji regionalnych. Przejawia się to również w zakresie reorientacji regionalnej górnośląskiej pamięci, konkretnie tak zwanej pamięci zbiorowej. Oto bowiem ta oficjalna wersja historii tej ziemi, nauczana i często dekretowana politycznie, nie zawsze była akceptowana przez ludność rodzimą. Podobnie jak lansowane przez władze miejsca pamięci. To właśnie oni, przedstawiciele władzy, narzucali miejsca pamięci. Efekt wiadomy, brak akceptacji. W efekcie w tym miejscu zwróćmy uwagę na częstą rozbieżność między oficjalnymi tego rodzaju miejscami, a tymi, które tkwią w świadomości, także w kanonie kulturowym ludności rodzimej tego terenu. To samo było w całej Polsce w dobie realnego socjalizmu. A zatem wyjaśnijmy, co rozumie się pod terminem tych oficjalnie upamiętnianych elementów przestrzeni. Zauważmy zatem, że nawet W potocznym rozumieniu terminu miejsce pamięci z reguły mamy na myśli grób lub cmentarz wojenny, nieruchomość lub obiekt budowlany, albo jego pozostałości upamiętniające postaci lub wydarzenia znaczące dla narodu i państwa polskiego, a w szczególności pomnik, krzyż pokutny, kapliczka, kopiec, inny obiekt lub przedmiot związany z wydarzeniami lub postaciami znaczącymi dla dziedzictwa kulturowego. A zatem jest tego rodzaju działanie znaczącym elementem edukacji historycznej i pobudza do szerszej refleksji. Jego sprzymierzeńcem tak zwana pamięć historyczna. Jest tak zwana pamięć historyczna. I tu się rodzi pewien zasadniczy problem. Często bowiem dla ludności bardziej atrakcyjna, ale wyłącznie była i jest pamięć określana w nauce jako pamięć zbiorowa. To oczywiście własny wytwór kulturowy, własnej wizji przeszłości, konkretnie przeszłości przeżytej, doświadczonej, ale także przeszłości zawartej w przekazie międzygeneracyjnym. Zawiera ona wiarygodny, wedle powszechnych przekonań, opis i dodajmy wyraźnie komentarz oraz komentarz do zdarzeń minionych. Teraz już tak z reguły nie jest, ale trzeba się pochylić nad regionalnymi, lokalnymi sposobami pojmowania przestrzeni i wyodrębniania w tych przestrzeniach miejsc wyodrębnionych ze względu na sposób pojmowania przeszłości. A to jest efektem splotu różnych czynników kulturowych, a w tym symbolicznych, aksjonormatywnych, ale i emocjonalnych i mentalnych. To wszystko trzeba pojmować w perspektywie i w różnych kontekstach pamięci, doznań i doświadczeń przeszłości. Przeszłości obserwowanej, zmuszającej do wyborów, które należało podejmować zgodnie z panującymi kanonami kulturowymi. Owa wizja przeszłości zawarta w Oral History była kategorycznie jedyna, bezalternatywna, uzależniona od nawyków kanonu kulturowego. W tym kontekście momentalnie rodzi się pytanie, jak te procesy wpływają na niezwykle znaczący i zazwyczaj nierozpoznawany aspekt pojmowania przeszłości. Chodzi zatem o pewien deficyt tego typu badań. Wybitna znawczyni problemu Barbara Szacka wyjaśnia, że w tym przypadku chodzi o wyobrażenia o przeszłości własnej grupy, konstruowane przez jednostki zapamiętanych przez nie informacji pochodzących z różnych źródeł i docierających do nich rozmaitymi kanałami. Są one selekcjonowane i przekształcane zgodnie z własnymi standardami kulturowymi i przekonaniami światopoglądowymi. Dla wyjaśnienia naszej propozycji, aby nie była oderwana od ustaleń funkcjonujących nie tylko w rodzimej tradycji, przywołajmy teraz kilka znaczących dla przeciętnej orientacji wypowiedzi badaczy. I zawsze też trzeba pamiętać, co pisze Pierre Nora W pracy Lux de Memorie. Dowodził on, że pamięć i historia nie są bynajmniej synonimami. Jesteśmy świadomi, że wszystko je dzieli. Pamięć jest życiem bezustannie podtrzymywanym przez grupy żyjących i z tego względu podlega ciągłej ewolucji, otwartej na dialektykę spełniania i amnezji, nie troszcząc się o kolejne deformacje, podatność na zabiegi instrumentalizacyjne czy manipulacyjne. Historia natomiast jest rekonstrukcją, zawsze problematyczną i niekompletną tego, czego już nie ma. I jeszcze jeden aspekt zagadnienia, niezwykle ważny dla podejmowanego projektu, o którym pisze polska badaczka Maria de la Pierre, że zgodnie z założeniami Pierre Nord, inicjatora badań nad miejscami pamięci i niepodważalnego w tej dziedzinie autorytetu, chodzi w tym określeniu nie tylko o zmianę pola badawczego, ale także o ujęcie czasoprzestrzeni historycznej od strony świadomości podmiotowej. W ten sposób miejsce pamięci nie oznacza jedynie konkretnego, topograficznego punktu zaczepienia, ale ogarnia wszystkie materialne i niematerialne znaki i ślady przywołujące przeszłość w pamięci zbiorowej. To jest niezwykle ważne także dla analizy górnośląskich społeczności górniczych. I dodajmy jeszcze, że jeden z polskich badaczy pisze, że pamięć społeczna, pomimo iż nierozłącznie związana z pamięcią historyczną, nie jest z nią tożsama. Pamięć historyczną można określić jako pamięć zatwierdzoną i honorowaną przez dane społeczeństwo. Choć w praktyce oficjalna historia nie musi być przez wszystkich znana, ani też uznawana. To stwierdzenie jest ważne, bo ma sens uniwersalny. Uczy też pomimo pokory, zwłaszcza zbyt prostych opinii wobec Górnoślązaków, zwłaszcza tych politycznych. Jan Paweł II słusznie stwierdza, w czym tkwi myśl Paula Ricoeur, iż pamięć i zapomnienie to zjawisko odwieczne. Wszak to ustawiczna obecność dwóch przeciwstawnych sił działających w historii człowieka i społeczeństwa. A dalej Jan Paweł II stwierdza: pamięć jest to siła, która tworzy tożsamość istnień ludzkich zarówno na płaszczyźnie osobowej, jak i zbiorowej. Przez pamięć bowiem w psychice osoby tworzy się poniekąd i krystalizuje poczucie tożsamości. Dlatego tak ważne jest poznanie i poszukiwanie w tej perspektywie owych nieodkrytych miejsc pamięci w przestrzeni zamieszkałej przez społeczności górnicze. Ale jest to zadanie trudne. W tym pojmowaniu siebie samych, swoistego autostereotypu w relacjonowaniu przeszłości trzeba się w analizowanym przypadku odwołać jeszcze do dwóch znamiennych zjawisk. To po pierwsze tak zwana śląska krzywda, a po drugie Budowanie nowego, swoistego, używając określenia serbskiego badacza, etnomitu. W pierwszym przypadku chodzi o utrwalony zbiór poglądów relacjonujących krzywd, jakiej doznała górnośląska zbiorowość regionalna, zwłaszcza od początku XX wieku i doznaje nadal. Jest to zbiór luźny, znamienny w czasie, ale zarazem spójny, bo rejestruje tylko negatywne, dyskryminujące, wręcz kolonizacyjne działania, zwłaszcza władz, kolejno niemieckich w czasach cesarstwa, polskich w dobie sanacji, ponownie niemieckich w dobie III Rzeszy i polskich w dobie realnego socjalizmu, wobec własnej grupy. Według panujących przekonań owe zjawiska zachodziły w sferze politycznej, ekonomicznej, społecznej, kulturowej. Ich efektem było wieloaspektowe spychanie Górnoślązaków na pozycje kategorycznie peryferyjne. W drugim przypadku to zasygnalizowany nowy etnomit śląski, który nie jest już tylko rejestrem doznawanych krzywd, ale, co istotne, także próbą ukazania własnych zalet i aspiracji. Nadal jest to jednak formułowanie na bazie narracji potocznych, własnej wizji przyszłości i owej pamięci zbiorowej. W tym też kontekście należy postrzegać problem interesujących nas spontanicznie wyodrębnianych miejsc pamięci i wskazywać tu jeszcze trzeba na pewne uniwersalne zjawisko współczesnych czasów zachodzące też w omawianym regionie. Chodzi też o teraźniejszość i atrakcyjność nowych mitów, a te dziś, jak pisze w szerszym układzie Anna Wolff-Powęska, gwarantują spójność świata w obecnych czasach fragmentaryzacji i zróżnicowania wszystkiego i wszystkich. Mity, za pomocą których wyraźnie oddziela się dobro od zła, święte od grzesznego, swoje od obcego, są szczególnie w cenie. A Górnoślązacy owo odróżnienie dobra i zła ustawicznie dokonują, podobnie jak wyróżnienia tego, co swoje od tego, co obce. Te kulturowe relacje należy też pojmować w kontekście pamięci kulturowej, bo zawsze to, co wspólne, prowadzi do ujednolicenia doświadczeń. Trzeba się też zgodzić ze stwierdzeniem, iż pamięć jest funkcją zbiorowych doświadczeń, które rzutują na wspomnienia i przeżycia jednostki. A w efekcie suma takich doświadczeń indywidualnych w perspektywie jednolitej kultury i podobnych doświadczeń historycznych ma swoje konkretne efekty. Dziś śląskość w jej rozumieniu tradycyjnym jest już znamienna zwłaszcza dla starszego pokolenia i części średniego. A owa śląskość tkwi niewątpliwie w jakimś sensie w młodym pokoleniu, ale jest to zjawisko raczej niezbadane, zwłaszcza w perspektywie interesujących nas etnologii i antropologii kulturowej.
Warto też zastanowić się nad światem społecznym Górnoślązaków. Z całą jednak pewnością owa tradycyjna śląskość swoiście się starzeje, podobnie jak większość starych śląskich familoków, które są wedle lokalnych określeń ankrowane. Ale czy można ankrować kulturę i tradycję? To starzenie się śląskiej architektury odzwierciedlają intrygujące nie tylko artystycznie, ale i emocjonalnie i intelektualnie grafiki Jana Szmatlocha. A z kolei pisarz Wojciech Kuczok, przewodnik po ludzkich dylematach w powieści Gnój, pisze o śląskim domu następująco. Ten dom się zestarzał. Brzydko, brzydziej niż ludzie. Domy starzeją się zdradliwie, starość lęgnie się w nich pokątnie, a potem niepostrzeżenie ankruje kolejne połacie. Starość domów wymyka się spod kontroli, przestaje być widziana dla domowników. I dodać tu jeszcze trzeba, że w poszukiwaniu tradycyjnej, polegającej dziś rozdarciu kultury śląskiej, warto uwzględnić w analizowanej przez nas perspektywie także regionalną literaturę. Poza wymienionym także Szczepanem Twardochem, Feliksa Neca, Henryka Wańka, ale i Horsta Bienka. Daje to dodatkową szansę, aby zrozumieć dylematy ludzkości rodzimej. Odwołując się tylko do przywołanej powieści, zaznaczmy, że za Justyną Szlachta Ignatowicz, iż Śląsk wyłaniający się z gnoju to nie śląska idylla pełna folklorystycznych elementów. Śląsk Kuczoka to stałe mierzenie się z życiem, gdzie jednostka nieświadomie bazuje na wielopokoleniowych tradycjach oraz zasadach. W tym miejscu na zakończenie rozważań stawiamy hipotezę, że owe nieoficjalne miejsca pamięci, te wyodrębniane potocznie, jak dotąd nierozpoznawane, zawarte są i swoiście tkwią w lokalnym kanonie kulturowym. A więc nie zachodzi tu jakikolwiek zjawisko określone terminem atopia. W takich realiach zachodzi bowiem kategoryczna neutralność w pojmowaniu przestrzeni. Jest to, a może było, znamienne dla narracji przesiedleńców także na Górnym Śląsku. W tych realiach zachodzą, co najwyżej pojawiają się strategie mediacyjne w realiach ich nowo zasiedlonych przestrzeni. W analizowanym zaś regionie występuje trwale zakotwiczona w przestrzeni świadomość. Zachodzi intensywna z nią identyfikacja. W efekcie w jej obrębie są też wyodrębniane różne miejsca. One to z konkretnych powodów, a więc egzystencjalnych, społecznych, zawodowych, historycznych, to jest przeżyć własnej społeczności lokalnej i własnej zbiorowości regionalnej, dalej politycznych, wreszcie tożsamościowych, religijnych, są uznawane jako znaczące, godne wyodrębnienia i upamiętnienia.
Konkretnie tymi związanymi z ważnymi wydarzeniami, nie tylko dramatycznymi, zachodzącymi w kilku kontekstach społecznych. Czyli na wstępie w życiu zawodowym górników, a dalej w życiu całej społeczności lokalnej, wreszcie w życiu całej regionalnej zbiorowości. <clears throat> Warto iść śladem proponowanego spojrzenia i wydobyć w procesie badawczym owe nieznane obcym miejsca pamięci tkwiące w świadomości górnośląskich środowisk górniczych. Miejsca nie zawsze nazywane przez samych ich nosicieli. Owe miejsca to są swoistego rodzaju, używając pojęcia Witolda Kuli, nośniki pamięci. Są one charakterystyczne i ważne dla ludności górnośląskiej. Jest to istotny element ich aktywności kulturowej, znak tożsamości, a wreszcie pojmowania własnej przestrzeni. Dla ilustracji przytoczmy kilka fragmentów wypowiedzi z badań empirycznych realizowanych przez autora w latach 1998-2014. Ja mieszkam na Kaufhausie i my zawsze chodzymy pod ten nasz krzyż. My nawet ludzie całej Fryncity. No ci stare. Tu jest na cmentarzu taki wielki grób, co w nim leżą ci, co padli w tej wielkiej katastrofie, co była na kopalni Łagiewniki w 1951 roku. A niedaleko jest też grób takiego Szalonka, wielkiego kompozytora. Ludzie na Śląsku nawet już zapamiętają, że kiedyś jeszcze za Gierka u nas jeździł Bałkan. A teraz ino po tym pociągu zostawili jeden wagon na tym Karmerze. Przez to ludzie to pamiętają, jakoby było. Już tego nie ma, no starzy to pamiętają. To granica między Polską a Niemcami, a młodzi też o tym wiedzą. A niedaleko jest dom przy Piekarskiej, co już jej nie ma, gdzie się urodził Janosz, co go tak honorują teraz w Zabrzu. Tu w Katowicach wiele ludzi wie, gdzie mieszkał ten morderca Morel i wiedza, co on zrobił. Przez niego była ta wielka udręka w Zgodzie, co on tam był. Jakże zaś charakterystyczna jest wypowiedź nauczyciela zawodu w szkole górniczej. Ludzie uznają, co dla nich ważne. Jest ważny pomnik powstańców w Katowicach. No kto tam chodzi, kwiaty daje. Jest coś innego ważne, co ludzie mają w sobie. Ludzie tam nie idą, jednak o nich pamiętają. Tak to już jest. W kontekście naszych rozważań warto na zakończenie odwołać się do Andrzeja Szpocińskiego, który pisze o wspomnianych nośnikach pamięci, że wedle Witolda Kuli może być nimi w zasadzie wszystko, zarówno przedmioty materialne, np. pomniki, narzędzia, fotografie, elementy przyrody martwej i ożywionej, głazy, drzewa, Jak i idealne nazwy zdarzeń, Grunwald, artefaktów, legenda o smoku wawelskim, imiona i nazwiska ludzi, Adam Mickiewicz, czy wreszcie pewne działania, zgromadzenia, pochody, happeningi. Jednym słowem wszystko to, co aktualnie lub potencjalnie może stymulować pamięć o minionym. W takim szerokim ujęciu zakres pojęcia nośniki pamięci nie pokrywa się z zakresem pojęcia miejsc pamięci. Nie wszystkie nośniki są miejscami pamięci. Jak funkcjonują one w praktyce badawczej? To wyjaśnia wiele, zwłaszcza w kontekście wcześniejszych rozważań i powinno być impulsem do szerokich rozpoznań analizowanego zjawiska. A przecież to wynika też z idei projektu Czarna Pamięć, górnicze miejsca pamięci. Dziękuję.